Kochani, z ciekawostek nicejskich powiem Wam jedną rzecz. E, plaża w Nicei jest kamienista, ale tak naprawdę to ona jest piaszczysta, tylko te kamienie są nawożone. Zobaczcie, co oni z nimi robią. Dwa ogromne, wielkie traktory. Jeden to nawet te kamloty przenosi, patrzcie, tam skałki z tych kamlotów robi. Tych tutaj, tych tam, gdzie? Tu. Także zobaczcie, tam też są traktory. Także powiem Wam jedno. Plaża w Nicei jest kamienista, ale ta kamienistość jest sztuczna, sztucznie nawożona, bo tak naprawdę plaża jest piaszczysta. Mam na to dowód, na jednym z filmików nawet, gdzieś to miałam nagrane, w tym roku, jak były bardzo duże fale, takie wiatry i po prostu morze wypłukało te wszystkie kamienie, wręcz wypłukało i wręcz było widać, że jest po prostu piasek pod spodem. Także oni każdego, na każde lato, gdzieś właśnie na wiosnę, tak jak teraz nawożą tych kamieni, tych kamieni będą takie górki, pum, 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 wszędzie i będą po prostu ustawiać nowe kamienie na lato. To była taka ciekawostka. Bye!